Witam Was wszystkich. Jest niedziela wieczór. Wyszłem teraz po węgiel. Mam tu wiadro. Wysypałem, taki został miał na dnie i wysypałem. I całe wiadro puszek uzbierałem za to. Tu są z rana to nazbierałem. Nie pogniotłem, nie miałem kiedy, dopiero wróciliśmy z żoną. I tu mam całe wiadro, wysypiemy to. O. Niech sobie leżą. Musiało leżeć do soboty, uzbieram cały tydzień. W sobotę będzie gniecenie na pewno. Wiadro puste, nasypię węgla i do domciu zmykam. Na dzisiaj starczy opału, ale w tygodniu, żebym nie musiał chodzić po pracy, to sobie napełnię, zaniosę. Mam kawałek do swojego bloku i na drugie piętro jeszcze, także trochę trzeba się mordować z tym opałem, no ale takie życie. Tam mamy dwa woreczki puszek, suszareczka. Też wczoraj zdobyłem, sporo plastiku na niej było, bo to taka grubsza trochę. Ale rozebrałem plastik, żeby się nie czepiali. Tu mam trochę śrubek, jakieś tam te złomy w torbie. Się zbiera tu taki silnik od pralki. Chyba od pralki. Tak, od pralki, z tego co pamiętam. Biorę zaraz węgiel. Nie wiem, czy rano zachodzić tutaj na śmietnik, ale może zajdę, sprawdzę jeszcze. Zobaczymy, co będzie, czy nie będzie. Bo dwadzieścia pięć puszek tu znalazłem, właśnie liczyłem je. Mamy tyle. No, ale może zajdę z rana, może jeszcze dorzucę. Dziękuję za oglądanie. Zobaczymy jutro, co będzie. A więc tak, węgiel jest. Już w domu przyniosłem. Tu mam chyba trzy puszeczki, to zabierzemy. I zaraz może coś się dozbiera. Tylko najpierw wypijemy kawkę. No bo mamy dopiero piąto sześć. Wstałem jakieś piętnaście minut temu. Wypiję kawę. Chwilę jeszcze posiedzę i będę się zbierał. Zobaczymy, co tam w jednym koszu, później w śmietniku na dworzu. Może coś się dozbiera do tych trzech puszek.
I tak, mamy tutaj jeden koszyk. Dwie puszeczki wpadły. Idziemy jeszcze drugi sprawdzić. Zobaczymy, co w drugim. Tu mamy drugi. Znowu dwie puszeczki. A nawet trzy. Idziemy dalej. Powiem wam, że spora mgła jest. Tu tak nie widać, ale tam jak wyszłem, to spora mgła jest. A wyszłem, dwa koszyki sprawdziłem. Mam już osiem puszeczek. Zobaczymy, co tu jeszcze, czy coś będzie, czy nie. Może nie być, bo wczoraj zbierałem po południu. Możliwe, że nie dorzucili. Nic nie widać tutaj ciekawego. No to co było wszystko. Tutaj też nic. Trudno. Dzisiaj śmieci zabiorę od nowa, będę wrzucać, to może coś nawrzucają do jutra. Zobaczymy. Nie ma nic tutaj chyba. Wszystkie wory przegrzebał, to bym znalazł na pewno. Nie mam czasu, do pracy trzeba. Praca trochę ważniejsza niż ze trzy puszki. No dobra, to tyle by było. Idziemy, rzucimy do komórki to, co mamy i będziemy się zbierać. No i dobra, jestem w komórce. Jak widzicie, nie pogniotłem puszek, bo nie miałem czasu. Dopiero w sobotę będę pognieciona, a jeszcze sporo się dozbiera pewnie. Teraz dorzucimy to, te tu mamy tutaj osiem sztuk. Torbę zabieramy. Torba się przydaje na puszki. Trochę przemeblowanie było, węgiel brałem wczoraj, jak wiecie. Puszeczki se czekają. Suszarka też. I to by było chyba na tyle. Może dzisiaj coś się uda jeszcze zebrać, zobaczymy. W pracy jakieś puszki jeszcze mam chyba, muszę pozbierać to, poprzywozić. Zostawcie subika, łapkę w górę, piszcie komentarze. I zapraszam do kolejnych odcinków. Postaram się jak najwięcej nagrywać, może krótsze będą, ale częściej. Życzę dużo zdrówka i miłego dnia. Cześć, trzymajcie się.